Dzień dobry guys, plan na dziś był taki, że wstaję rano, ogarniam się i jadę do kafejki z Pusheen Boyem, ale plan się totalnie zmienił, bo śniadanie nam zajęło chyba z 2 godziny. Teraz jest 14:10. 14:10, kafejka się zamyka o 4:00. Czy ja zdążę? Nie wiem, bo muszę się wymalować, muszę jeszcze poczekać na autobus i jestem już ubrana, tylko ubrałam na to onesie, bo jest mi zimno, bo mam okres. I czekamy na autobus i jedziemy. I muszę bardzo, bardzo, bardzo szybko wypić kawę i później jechać z powrotem do domu. Więc to jest troszeczkę nieudany plan, bo miało być tak fajnie, estetycznie, słoneczko świeci, bla bla bla, a teraz słońce nie świeci, jest zimno, na polu wieje i jestem w złym humorze. Więc teraz challenge, jak Weronika szybko może się wymalować. Go. OOTD wygląda tak, autobus mamy dopiero za 12 minut, czyli o 3:00 i wtedy będziemy mieli godzinę i to jest trochę do dupy, bo jeszcze musimy dojechać i to nam zajmie chyba z 10 minut i musimy dojść, co nam też zajmie z 10 minut, więc wtedy będziemy mieli 40 minut w środku, więc trochę do dupy, bo nie będzie fajnie, ale dobra, pokazuję Wam mój outfit, tak wygląda. Top z Primarka, który niestety musiałam sobie tak zapiąć z tyłu, dlatego że ciocia powiedziała, że S-ka będzie na mnie dobra i nie jest XS-ka, jak zawsze na mnie by była idealna. Moje ulubione spodnie z Zary, jest z Zary. I tutaj mają dziurę i szczerze nie wiem, czy one powinny w ogóle mieć dziurę w tym miejscu. Mam nadzieję, że nie. Ale jak coś, to zawsze możemy iść do innej kafejki, bo są tam różne kafejki, po prostu wybrałam tą jedną, dlatego że ona jest taka najładniejsza, ale ja się przygotowuję i out the door. Knock knock.
Who's there?
Ligma.
Lick my wall.
Ligma ball!
Chłop już czeka, aż ja skończę, bo siedzimy tutaj <laughs> chyba już 40 minut. I on już błaga, żebym skończyła, bo musimy coś zrobić dla jego kolegi i idę z nim. Do you want me to finish?
Faster pace. Yeah.
Let me enjoy my coffee.
Go ahead.
Idziemy na side quest, wróciliśmy, ale właśnie poszliśmy do kolegi Pusheen Boya i zachowywali się jak geje i się przytulali i on wołał: Weronika, <laughs> patrz! Nie wiem, się na to zgodził. Ale idziemy teraz do jego dziewczyny, bo musimy jej dać prezent od niego, bo on ma szlaban i nie może jej dać, więc jesteśmy jak walentynki, jak Cupid, tylko że nie są walentynki. Jest uszlabaniony przez głupią rzecz, którą zrobił, ale jego koledzy są tacy, wiecie. Idziemy jak Cupid i wielki bezdomny chłop. Zgubieni w akcji, my nie wiemy, gdzie iść. Ale ma adres i on nie wie, gdzie iść. I właśnie widziałam moją koleżankę ze szkoły. Misja to był sukces, ale nie wiem, czy ktoś się nie patrzył przez okno, bo widziałam, że jakaś głowa tam była, ale szybko jak popatrzyłam na górę, to zniknęła. Nie wiem, czy to była ta dziewczyna, czy nie. Ja ją znam, bo ona jest w mojej szkole, właśnie w moim roku. Bardzo miła dziewczyna, kochana, bardzo ją lubię. Rozmawiając o dziewczynach z mojego roku, dowiedziałam się, że taka jedna dziewczyna ma crusha na mojego Pusheen Boya. I nie wiem nawet, jak mam zareagować na to, bo to jest takie dziwne, znaczy... I ona rozmawia o tym do ludzi, ona mówi, że Boże, no on jest taki przystojny, mam na niego takiego wielkiego crusha. I ona już ma crusha na niego już przez długi czas, bo ja pamiętam na początku trzeciego roku też miała na niego crusha, ale później miała chłopaka i przestała. Ale później zerwali. I chyba dalej ma crusha, więc trochę dziwne z jej strony, ale jest okej, bo on jest mój, więc I'm not scared. Zrobiłam jego brwi, patrzcie, jakie piękne. Wow. Turn your head a little. Oh my god. Idę z moim śmieciarzem wynieść śmieci.
Nie ma Pusheen Boya. Poszedł do kolegów, ale później będziemy grać w Fortnite'a razem, więc fajnie. I muszę też do koleżanki Kamili zadzwonić. Patrzcie, jakie ładne kolczyki. Muszę do Kamili zadzwonić, bo musimy rozmawiać o naszym filmie. Będę teraz nagrywała rolkę. Ignorujcie to, bo tego nie będzie widać w rolce, dlatego to wszystko dałam na tą stronę, nie półki, nie szafki, biurka. I pokażę wam taki malutki behind the scenes, jak ja nagrywam rolkę. I 99% czasu, jak ja nagrywam rolkę, to jest dzień po albo dzień przed, jak ubrałam dany outfit, bo ja po prostu nie mam czasu. Jak ja się przygotowywuję, to zawsze to jest w pośpiechu, nigdy nie mam czasu tak dla siebie, żeby coś nagrać, więc zawsze to nagrywam albo dzień przed, albo dzień po, ale i tak ubrałam ten outfit, więc to jest realistyczne. I szczerze, to nie jest nic trudnego, po prostu nagrywam siebie przed kamerą, la, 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 ubieram outfit i jest done. I akurat jestem ładnie wymalowana i jutro nie będę miała czasu, bo jutro jadę do City Centera z chłopakiem, więc dzisiaj ją nagram, nawet że słońce zachodzi. Znaczy, jeszcze nie, bo jest dopiero 18:30, jeszcze nie zachodzi, ale już się robi, chmury już wychodzą, więc nagram go jak najszybciej, jak będę mogła i pokażę wam mój setup i wszystko. Tutaj mam taki tripod na mój telefon, kocham ten tripod, on jest taki fajny, tylko że jest jakiś problem z nim, tylko nie pamiętam co, coś mi się w nim nie podoba. O, chyba to, że jak na przykład chcę go przechylić tak, to telefon mi spada, bo to nie jest jakieś mega stabilne, ale i tak jest bardzo fajny, lubię go do nagrywania takich rolek. I tak wygląda mój setup. Tutaj mam telefon, tutaj wszystko muszę popchnąć, tutaj mam lustro, żebym widziała, że ja siebie nagrywam i tu jest mój setup. Tutaj kiedyś miałam łóżko, więc ładniej wyglądało, ale teraz mam biurko i półki i to też muszę wziąć, żeby tego nie było widać. I tak wygląda, że mój pokój jest jakiś czysty, ale później wygląda tak. A tak wszystko wygląda po nagrywkach. Chcę nagrać szybki review dwóch produktów, które ostatnio zaczęłam używać. Pierwsza rzecz, zaczynamy pozytywnie, żeby mi moje non-existent piersi nie wyskoczyły. Anua Green Lemon Vita C Blemish Serum. To jest witamina C z Anua. Mi się bardzo podoba. Śmierdzi jak stare skarpety, więc to jest minus. Ciocia Aga myśli, że ona jest klejąca. Ja się z tym nie zgadzam. Ja myślę, że ona jest bardzo fajna, ale śmierdzi, wali jak stare skarpety. I ciocia Aga mi powiedziała, że to po prostu śmierdzi jak witamina C i to nieprawda, bo ja wąchałam rzeczy, które pachną jak witamina C i one pachną jak cytrus, a to pachnie jak jakiś zepsuty cytrus albo kogoś bardzo stare skarpetki, które leżały pod jej łóżkiem przez rok, więc Zapach minus 100, nie no, minus 50. Ale opakowanie bardzo fajne i ten po prostu bardzo mi się podoba, bo to jest taki serum, co nie? I bardzo szybko wchłania się w skórę. Ja go lubię, ja myślę, że jest fajny. Ciocia myśli, że on się bardzo klei. Może po prostu używała za dużo, ale I don't know. Mi się podoba. I drugi produkt, <laughs> negatywny trochę, znaczy nie jakiś mega negatywny. Clean It Zero Foam Cleanser. To jest taki cleanser od Clean It Zero, tak jak mówiłam. Ta marka jest bardzo popularna, bo ona ma taki cleansing balm, który jest bardzo popularny na TikToku. Na pewno widzieliście, jak jesteście zainteresowani w skincare. Pierwszy raz, jak ja użyłam ten produkt, to najpierw wypróbowałam go na rękach. I na rękach, jak go zmyłam, to moje ręce były takie suche po nim. I jak ja go użyłam na twarzy, to ja myślałam, że ja mam piach na twarzy. On jest taki suchy, po prostu wszystko, co ten cleanser dotyka, robi się takie suche. Normalnie czułam, jakby moja skóra dosłownie mi odchodziła. Jak ją ruszałam, to słyszałam, jak ona skrzypi. To po prostu wszystkie naturalne oleje, które mam w skórze, po prostu odleciały. To je zabrało i dla mnie to jest negatywna rzecz, bo ja chcę, żeby oczyściła moją skórę, a nie kurde oczyszczała ją tak, że to zostawia i zostawia moją skórę bez niczego dosłownie. I myślałam, ała, myślałam, że będę właśnie miała z tym problem, ale używam to już ponad 2 tygodnie i tym więcej go używam, tym mniej sucha moja skóra jest, więc myślę, że po prostu jak będę dalej i dalej i dalej go używała, to może w ogóle już nie będzie taka sucha. Ale później jak się robi skincare, to jest normalne. Ale pierwszym razem, jak jego użyłam i nałożyłam później skincare na twarz, to skincare mi w 5 minut zasechł na skórze, jak normalnie mi zajmuje z 2 godziny. Więc ja byłam w szoku. Naprawdę to po prostu wyssało wszystkie wody z mojej skóry. Więc no, ale teraz nie jest takie złe i to ma taki śmieszny... A, czekajcie, pokażę wam. To ma taką śmieszną konsystencję, bo to jest jakiś taki żel, ale w środku ma jeszcze jakieś takie... Widzicie, to w ogóle takie grudki, ale w ogóle nie czuć tych grudek. Ten cleanser jak na razie 5 out of 10, a to na razie 7 out of 10, bo jeszcze muszę to używać do końca, żeby zobaczyć jakieś efekty. Przez ostatnie kilka godzin grałam w Fortnite'a, ale przed tym dzwoniłam do moich dziewczyn, bo nie wiem, czy wam mówiłam, ale planujemy nagrywać taki summer project, bo byłyśmy zainspirowane właśnie tą klasą, którą mieliśmy w czwartym roku, czyli nagrywanie filmów i chcemy nagrać nasz film, już wymyśliłyśmy go totalnie. Ja znowu będę tą dziewczyną, która umiera, dlatego po prostu, że dziewczyny powiedziały, że ona do mnie pasuje. I później są 3 jeszcze inne dziewczyny i jakby one wszystkie mają motywy, żeby zabić, że one Skomplikowane to jest, jeszcze wszystkiego nie mamy, wiecie, nie mamy tych wszystkich details, ale będzie fajnie. Rozmawiałam z dziewczynami i powiedziałam im, że obawiam się, że nie skończymy tego filmu przed końcem wakacji, ale że jak coś, to możemy go po prostu nagrywać ile chcemy. Bo jak na przykład będziemy się chciały spotkać, żeby ponagrywać ci coś i będziemy nagrywać już 3 lata. Żartuję, pieprzę, bo jestem zmęczona. Ale powiedziały, że bo niektóre lecą gdzieś na wakacje, ja też w sumie za niedługo lecę gdzieś. Więc tak trochę do dupy będzie z nagrywkami i dużo mamy scen do nagrania. Ale to są chyba takie sceny, które zdążymy nagrać bez, wiecie, bez musienia nagrywać to przez kilkanaście dni, rozumiecie, o co mi chodzi? Więc powinno być ok. I też bardzo często się mnie pytacie, czy Wam pokażę ten stary film, który nagrałyśmy. Raczej nie. Mogłabym zmontować kilka wątków dla Was z tego filmu, gdzie jestem tylko ja i dziewczyny, ale są takie sceny, które dziewczyny powiedziały, że po prostu nie chciałyby tego na YouTubie, na social mediach i są też dziewczyny z mojej szkoły w tym filmie i też jest kuzynka Kamili w tym filmie, więc wiecie, tych osób po prostu nie będę pokazywała, ale naprawdę nasz film był zajebisty, więc you know, mam nadzieję, że ten nowy też będzie zajebisty i to jest nasze takie hobby po prostu, chociaż moje to jest hobby, bo ja oczywiście nagrywam na social media i kocham to robić, więc i ja idę spać, łóżko mam już rozłożone. My się widzimy za niedługo w następnym filmie. Jutro jadę do City Centera, więc nagram kolejny filmik dla Was. Bye!